Witam Państwa bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku Żerardów i bar rodem z komedii Barei. Ostatni chyba, yy, może jest więcej takich barów, natomiast ja już dawno czegoś takiego nie widziałem. Rodem z P R L-u, bar pełne gary, yy, warszawski Żerardów. Czy warto kupić, omijać, czy rozważyć? Ja uważam, że warto kupić tutaj obiadzik. Cena trzydzieści złotych za cały obiad. Yy, ja kupiłem zalewajkę mielonego z surówką i ziemniaczkami. Porcje nie są za duże jak na tą cenę. Tak nie każdy się tym naje. Natomiast no, kuchnia jest typowo jak za komuny. Yy, za komuny. Smaczna. I tak się kiedyś gotowało. I warto tutaj przyjechać, nawet z Warszawy, żeby zobaczyć, jak kiedyś wyglądały bary mleczne właśnie, jak się kiedyś gotowało za komuny. Jest to bardzo dobry obiadzik. Daję mu ocenę cztery na pięć, cztery i pół, czyli prawie maksymalną. Lepszy bar jest tylko w Warszawie na ulicy Hożej Kruczej, Bambino, gdzie tam smak był zdecydowanie lepszy niż tutaj. Natomiast jest to no, drugi bar pod względem y, smaku, y, który do tej pory jadłem, więc po Bambino jest to drugi bar, y, w którym warto zjeść po prostu obiad. Y, atmosfera jest niepodważa-, niepodważalna tutaj, czujesz się po prostu, jakbyś żył w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. I budynek, i środek, i te panie, wszystko to do siebie pasuje. Byłem zachwycony tym miejscem, więc jak będziesz przyjeżdżać przez Żerardów, mm, zapraszam cię, żebyś tu wszedł, żebyś pokazał swoim dzieciom, jak kiedyś Polska wyglądała, y, za Gierka chociażby. No, rewelacyjne miejsce, mam nadzieję, że nie zniknie. Są te stare zdjęcia, niestety było dużo ludzi, nie mogłem filmować. Do usłyszenia, hej, w następnym odcinku. Cześć!